Come on, come on, I want you to meet my family, my family, yeah.
Kochamy gimnastykę!
Witamy małych i dużych i całą resztę. Właśnie oglądamy pierwsze podejście Queen Bee do równoważni.
Tylko nie patrz w dół!
O, zdaje się, że Queen Bee jednak spojrzała w dół. Czy się pozbiera?
To już wystarczy.
Ech.
Nie wiedziałam, że aż tak się boisz równoważni. Wcale nie. Nasza rodzina niczego się nie boi.
Ale miałaś stracha.
Tylko straciłam równowagę.
Jak? Gdy stałaś?
Nieważne, spróbuj jeszcze raz.
Tak, gimnastyka to praktyka.
Czy się pozbiera?
Spróbujmy czegoś nowego. Jej!
Jej! Jej!
Jej!
<laughs> Czekaj, jesteś pewna, że nie chcesz jeszcze raz spróbować, Queen Bee?
Chyba jednak zostanę trenerką. Potrzeba jeszcze sędziów. Myślę, że już ich mamy.
Zaraz! A gdzie najważniejsza postać? Prezenterka? To ja. Do usług. <clears throat> Witam wszystkich. To wasza Twist Queen i najnowsze doniesienia z sali niespodzianek. Proszę powitać nasze dzielne zawodniczki!
Jesteś pierwsza, Neon Cutie.
Tak!
O, twoja wstążka.
Uwielbiam się kręcić! Ups.
W pierwszej konkurencji Neon Cutie ze wstążką. To będzie coś. Jakby się urodziła ze wstążką. Gracja niezrównana, piękno nieziemskie. Ruchy. Jej ruchy nieokiełznane i cudne. Jak kontrolowany chaos. To dopiero jest talent. A więc sędziowie, jaki wynik?
O.
I jak mi poszło?
Świetnie. Może tylko zwróć uwagę na pracę stóp. Bon Bon, teraz ty.
Następny występ to ćwiczenia z obręczą w wykonaniu Bon Bon! Coś, na co wszyscy czekaliśmy.
O, ciekawa technika. Czy ona... Tak, zupełnie jak kelnerka. Jakby niosła tacę. Teraz jest w kuchni. Czy widzicie? Wyciąga coś z piekarnika. I czas na wielki finał. Figura imbryka! Sędziowie, co wy na to? To było piękne! Okej, Neon Kitty jest bardzo surowa, ale Bon Bon i tak prowadzi.
Wow, brawo, Bon Bon!
<laughs> Mam to!
<laughs> Dobra, Queen Bee, twoja kolej na...
Na coś bardzo, bardzo specjalnego.
O rany! To będzie coś! Trenerka Queen Bee wychodzi z piłką na parkiet, by pokazać nam, jak to się robi! Mistrzostwo świata! Wzruszam się!
Auć!
Uuu, co za pechowy koniec doskonałego występu! A jak to ocenią sędziowie?
Nie, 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 nie trzeba. Pokaz skończony. Na pewno byłaś świetna, ale sknociłam koniec.
No i? Queen Bee, boisz się, że spadniesz z równoważni?
Jasne, że nie. Nasza rodzina niczego się nie boi.
W takim razie pokaż.
Nie, nie mogę. Więc się boisz. Ale czego? No bo nie lubię przegrywać, ale jeszcze bardziej spadać. To straszne i czasem boli. Na samą myśl zastygam i chce mi się płakać. To normalne, że się boisz. Nawet Royal Bee boi się czegoś.
Tak, ale jak zawalczysz znowu, strach zniknie.
To mam wrócić na równoważnię?
Właśnie, upadku można się bać, ale to nie znaczy, że nie należy próbować. Będziemy cię zabezpieczały, słowo. Co ty na to?
A teraz przed nami ponownie Queen Bee, która zmierzy się ze swoimi lękami i straszliwą równoważnią. Ale najpierw kilka porad od jej trenerek.
Mhm.
<laughs>
O nie!
Umie utrzymać równowagę i bezpiecznie spaść. Czy tym razem się uda?
Dasz radę!
Pamiętaj, oddychaj!
I patrz na koniec belki.
To jest to. Krok po kroku. I czas na wielki finał!
Queen Bee, nic ci nie jest?
Chcę zrobić to znowu. Poczułam, że żyję. <laughs>
Udało jej się! Teraz chyba sama spróbuję czegoś, czego się boję. Może tej herbaty z pękającymi kulkami?